Zatem to będzie twoja szmineczka, czerwona.
Dzięki.
To będzie moja szmineczka. Więc kto pierwszy ją, słuchajcie, zużyje, ten wygrywa. Technika jest dozwolona, można zrobić tak naprawdę wszystko tylko po to, żeby to po prostu, słuchajcie, zniknęło. Magicznie zniknęło. A tak samo teraz, słuchajcie, magicznie wy możecie kliknąć ten przycisk na dole czerwony, słuchajcie, ponieważ wtedy dzieje się magia. Możemy do kogoś z was wpaść, naprawdę taka jest akcja.
A to już niedługo.
To jest akcja lipcowa, że każdy, kto zasubskrybuje kanał teraz, bądź w lipcu, bądź wcześniej, bądź już subskrybuje, ma szansę na nasze odwiedziny, na obiad.
Aż dwie osoby nawet, dwie.
Nawet do dwóch osób wpadniemy, a pierwsza będzie już na dniach. Więc klikajcie ten przycisk na dole, naprawdę warto. Wiktoria, zatem lecimy, w takim razie szybko trzeba zacząć.
Okej.
Pierwszą, słuchajcie, techniką, jaką bym ja dzisiaj chciał wykorzystać, Wiktoria, widzę, że się po prostu cały czas maluje. Cały czas, w sumie cały czas sobie tym mizia. Ja mam lepszy pomysł, bo w sumie nie wypada chyba mi, żebym ja sobie robił coś takiego. Zatem, słuchajcie, moją taktyką na razie będzie czysta kartka papieru. Wow, i mazanie tego po prostu w taki sposób.
Co ty robisz?
To będzie, słuchaj, moja taktyka.
To szkoda jej.
Coś takiego.
Co ty masz na ustach?
Wow! O, i to jest cała moja szminka w takim razie, co mam na ustach. Nic, nieważne. Może to będzie szybsze niż mi się wydaje, chociaż z drugiej strony idzie to bardzo powoli.
Ja się zakochałam w tym zapachu, naprawdę.
Ekstra, Wiktoria, to jest mój plan. Patrz, jak to schodzi.
Dobra, nagrywaj się sam.
Patrz, jak to schodzi.
Nie?
To jest, słuchajcie, plan, chociaż czy ja wiem, czy to schodzi jakoś szybko. To się roztapia całe. A! Czy ty po prostu cały czas się będziesz tym malować?
Tak, będę miała tak nawilżone usta jak nigdy.
Mogę ci zrobić tak?
Nie!
To mnie brzydzi, słuchajcie, ta szminka, naprawdę.
I see!
Nic nie widziałaś, okej? Nic nie widziałaś. Ja, słuchajcie, powinienem w takim razie znaleźć jakąś taką serwetkę na to, bo ciągle będę brudził ręce, więc całe mieszkanie będzie czerwone zaraz, więc to chyba nie tak ma działać. Ciągle na ciebie patrzę, to ty ciągle tylko...
No takie jest moje zadanie, co ja mam zrobić?
A ty kolejną taktykę będziesz robić?
Tak.
Ile tego ci... Wow, chodź porównamy, Wiktoria, ile ci jeszcze zostało, a ile mi zostało?
Tyle samo.
No, w sumie racja.
Tylko moje ładniejsze jest.
Mam pewną super szybką, fajną opcję. Czekajcie, potrzebuję czegoś takiego. Czy ty jej malujesz usta? <laughs> Jejku, Wika.
Nie maluję! Daję jej tylko powąchać i się skrzywiła.
4,5 minuty dopiero walczymy. Dopiero 4,5 minuty. Dobra, ja biorę papier toaletowy.
Co ty robisz?
Zrobię coś takiego.
Mam ostatnią rolkę.
O, a jakby to zjeść?
Fuj.
Nie.
Nie.
No i mogę sobie w ten sposób mazać. To jest super technika, albo co lepsza. Mam lepszą technikę, chociaż mam wrażenie, że to dobrze działa. Jeszcze może trochę...
Masz, ja idę mazać. Roztopię ją.
Roztopisz ją?
Tak.
W gorącej wodzie.
Tak.
Myślisz, że to zadziała?
Jezu, wszędzie jest ta szminka.
5 minut 45 sekund minęło. A to mi się, mam wrażenie, roztapia w rękach albo po prostu tak ślizga, ja sam nie wiem. Jakby tutaj zrobić coś takiego szybko sensownego, tylko zastanawiam się teraz, co by to, słuchajcie... Co się tak rozglądasz? Co tak myślisz?
Nic.
Dokąd idziesz?
Gdzie jest?
A czemu? Idź stąd, ja tu mam pewien pomysł.
Ale co mnie to?
Czego ty, Wiktoria, szukasz? O nie. Nie mów, że to będziesz gotować. Co za cwaniak mały.
Gotowanie kosmetyków to moja specjalność.
Dobra, to idę to połamać.
Nie możesz tego połamać.
Dlaczego nie?
Nie. To ma się rozpuścić, tego nie ma być w ogóle.
No i nie będzie, ja to połamię.
Ani grama.
Zatem ja w takim razie, słuchajcie, wracam do swojego ekstra...
Ja jednak zmieniam plan.
Dlaczego?
Bo nie chcę, żeby garnek znowu śmierdział.
Więc bierzesz tarkę.
Tak.
To pierwotnie był mój pomysł.
Jak twój.
No twój, ja to chciałem zrobić.
To nie moja wina, że nie zrobiłeś.
Ale chciałem, zaraz tutaj miałem po to przyjść. Nie, no to malowanie takie nie jest... Mam wrażenie, że to nic nie daje. Znowu mam całe łapy od tego brudne. To nie działa jakoś fajnie, nie. Muszę wymyślić coś innego. Tylko tyle ci zostało?
Tak, uznałam, że zrobię sobie chwilkę przerwę.
Chwilę przerwy?
Tak.
Co łapy bolą?
Tak.
Ale jest to trochę łatwiejsze niż myślałem z jednej strony.
No, jakie mam usta nawilżone, jak to ładnie pachnie.
O wow. Zatem już skończyłem, już wygrałem.
Jasne.
No patrz, nie mam nic.
A to co?
Wiesz co, nie, ja tak jak powiedziałem wcześniej, mam pewien fajny pomysł.
Jaki?
Mam super pomysł. Ty w ogóle masz tego znacznie mniej niż ja, to jest straszne, chodź.
No bo jestem dziewczyną.
No tak, może ja nie mam takiego doświadczenia ze szminkami jak ty, no ale tak czy siak.
A masz jakieś?
Nie.
<laughs>
Tutaj bym potrzebował tego, słuchajcie. Tylko teraz zastanowię się, żeby to było bezpieczne. W co mogę włożyć szminkę, żeby mógł to wpajczyć do dołu na przykład. Zastanawiam się tylko, czym można to jakoś fajnie... Do czego to można włożyć, żeby ta szminka fajnie się topiła?
Nie mam żadnego pojęcia i nie będę ci pomagać.
Dlaczego?
No bo konkurencja. Prawda? Jak myślisz, kto wygra? Ja! Oczywiście, że ja! Oczywiście, że mamka wygra.
Zróbmy to, Wiktoria, chodź.
Co on robi, lalka? Ja nie wiem.
Dobra, spróbuję to podpalać delikatnie. Może nie podpalać, tylko przy... O! Roztapia się! Pa! Pa na to, Wiktoria. Widzisz, topi się. Pa, Wika na to. Mam nadzieję, że mi to zaraz jakoś nie chlupnie.
Dobrze to wygląda.
Co to w ogóle jest? Ale patrz, jaki to ma teraz ładny kształt. Z każdej strony to przepalę. To jest plan. Wiecie co? Ogniem nie ma się co bawić. Ogień to jest niebezpieczna sprawa.
A posprzątasz po sobie? Idziemy sprawdzić, jak mu idzie. Co robisz?
Jeszcze nic.
Co robisz?
Chcę też, żeby to teraz ostygło. To nie był najlepszy pomysł. Chociaż trochę się to przypaliło. Jest to teraz...
Czemu masz takie czerwone usta?
Nie mam. Dopiero będą czerwone, bo teraz się spróbuję tym wymazać. To jest okropne, bo wiesz co, jakiś problem, że to się ciągle mi łamie z tego i... Nie wiem się jak tym wymazać. Dobrze to robię?
Bardzo ładnie, idealnie mi się wydaje. Tak powiększasz sobie usta.
No to jest dziwne. To jest straszne. Dobra. Nie. Muszę wymyślić inny sposób. To jest bez sensu. Mój sposób był bez sensu. A ty co kombinujesz? Czy też będziesz mizać usta? Już miziałaś.
Ja już wymiziałam. Ty, ale ten kawałek to też jest twój kawałek. Nie zapominaj o nim.
No dobra, okej. Będziesz mazać papier.
Malować sobie.
Po prostu malować.
Motylka namaluję ci, patrz.
Wiktoria, ja nie mam czasu.
<laughs> Patrz, jaki ładny.
To jest zdecydowanie najdziwniejszy film, jaki kiedykolwiek nagrywaliśmy.
Ładny, co nie?
Bardzo ładny, Wiktoria. Naprawdę, no nie widziałem lepszych. Wiecie co, zostawcie mi łapkę wsparcia za ten film, naprawdę, bo...
O, tak, bardzo dobrze.
Tak?
Jeden like to jedno miźnięcie.
Jeden like to jedna szminka, no jasne. Ale co ja mogę zrobić z tym? Jakiś sen... Nic się, słuchajcie, nie dzieje bez powodu. To jest plan. Widzę, że tutaj już ktoś z tego korzystał.
Tego?
Z niczego. Jak to mówią, to wszystko jest w jakiś sposób, tylko że wiecie co? To, co tutaj jest, to jednak też trzeba wykorzystać, bo to, że ja ją starłem, to przecież nie oznacza, że ona już jest w całości gotowa. Bo ja ją już starłem i tak naprawdę nie ma, ale jednak ona jest wciąż fizycznie w innej postaci, więc tak naprawdę tylko sobie pogorszyłem sprawę, bo teraz będę miał trudniej to wyciągnąć. Wika, sytuacja się komplikuje.
Czemu?
Chodź, pokażę ci.
Nie.
Chodź, pokażę ci.
Ty mnie tutaj od roboty odciąłeś.
Chodź, pokażę ci, to zajmie ci 30 sekund, bardzo ważna sprawa.
Co takiego?
Mamy problem. Nie wiem, czy wiesz, ale ja zacząłem korzystać z tego.
No oczywiście, że
A tu jest też duża część twojej tej szminki. I co teraz? A to wszystko to też trzeba jakoś zniszczyć.
to jest moje, a to jest twoje. No to patrz.
I co z tym masz zamiar zrobić?
Zjeść.
Dobra, co jest moje? Daj mi to, co jest moje.
Tu, ten kawałek, tak.
To w takim razie muszę dać do swojej części. To muszę dać w takim razie z powrotem tutaj. Jejku, to jest... Dobra, wiecie co wam powiem? Powiem wam, że na początku myślałem, że to będzie łatwiejsze. Okazuje się, że to jest trochę trudniejsze.
Patrz.
Czy ty to jednak wymazałaś wszystko?
No prawie, jeszcze mi trochę zostało.
Jeszcze trochę ci zostało.
Ale to, co starłam, już wymazałam. No, to są resztki na tym w moim palcu.
Oj, oj. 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 Wytrzyj te paluchy. To, co masz na paluchach, kochani, to jest wciąż szminka tak naprawdę.
Ja wiem, dlatego...
Tu musi być to perfekcyjnie wymazane. Ja muszę zobaczyć, ile mi tego zostało, bo tego mi zostało więcej niż ja myślałem, a okazuje się tego...
Czemu łyżeczką bierzesz? I nie pobrudź przypadkiem swojej koszulki, bo mam ciągle problem z twoimi białymi rzeczami.
Dobra, to jest wszystko, co mi zostało, słuchajcie. To.
Masz piękne usta, Skar.
Dalej? Przecież to zmazałem.
<laughs> No ja nie wiem, no ja ci nie będę pomagać przecież.
Co ja mam z tym zrobić? Ciężko jest to, że tego się nie da za bardzo chwycić, bo to już jest takie rozpaczkane całe, więc... Może.
Mam!
Nie mam!
<laughs>
Słuchajcie, grunt to mieć jakiś pomysł, ale póki co tego pomysłu jeszcze nie mam. Nie, to już nie będę, już nie mam za bardzo jak, bo nawet jakbym chciał tego pomazać, to mi to wszystko tu zostaje i się przykleje, nie mam jak to mazać, naprawdę. Pokaż, zróbmy porównanie, ile tego zostało.
Nie ma co jednak, jeżeli chodzi o szminki, to dziewczyny górą.
To prawda. Ale słuchaj, jest całkiem podobnie. No moja jest bardziej rozpaćkana, twoja jest trochę ładniej wyglądająca, no ale tak czy siak. Będziesz cały czas mazać? Dobra, ja też będę mazać.
Tak, tak teraz challenge przegrywa cierpię.
No i dlatego nie chciałem tego robić. Idę z tym coś zrobić jeszcze. Ty rozumiem, marzysz do końca.
Wezmę sobie nową kartkę.
Dobra, słuchajcie, ja mam pewien pomysł. Ja nie będę się już w takim razie ciaćkał. Wszystko, co tutaj jest, wrzucam już do gara. Wszystko, co tutaj jest. Tu tego jeszcze niby troszeczkę jest. Dobra, to muszę jakoś wyciągnąć. Nie wiem, jak tego wyciągnąć wszystkiego.
Czy zawsze musisz wszystko brudzić?
To nie jest moja wina, kochanie. Tak się po prostu czasami dzieje. Wszystko wyciągnięte. Tu już jest pusto, więc nie ma już nic.
Ja tam coś widzę jeszcze.
Wszystko, co tutaj jest, wrzucam do tego. To mogę, słuchajcie, pięknie, tak naprawdę się tego już mogę pozbyć. Daję to puste tutaj, łyżeczka. Mogę jeszcze z łyżki po prostu ściągnąć to, co tutaj jest, żeby nie było. I czekamy na jedną rzecz. Mianowicie Zalać wodą. Raz, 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 raz. Woda się już gotuje, podczas gdy Wiktoria... Co ty? Ile ci tego zostało?
No chyba ostatnie rozcieram.
Resztka! Ostatnie resztki. No nie, no czekaj, bo mi się woda gotuje, to powinna zaraz nas... No ja! Nie mówcie, że to mogę przegrać. No w sumie z kobietą przegrać w szmince to jest chyba nie jest źle, ale... Niech ta woda się szybciej gotuje, błagam! 28 minut i 42 sekundy, no ile ja cię, no! Te wszystkie gry są strasznie stresujące. Szczególnie gdy widzę, że Wiktorii już praktycznie nic nie zostało. O, dobra, woda się zagotowała. Uwaga, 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 uwaga. Niech to się roztapia bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ale to się kończy, to się kończy, to się kończy, tego już praktycznie nie ma. Pięknie się to roztapia, jeszcze to zaraz to przyjdę tutaj wymieszać. Ale zanim to zobaczymy, jeszcze ile Wiktorii tego do końca zostało. Wow. Skończyłaś?
Tak, no już nic nie mam.
Pokaż palce. Nie ma tu żadnej grudki, pokaż drugą kartkę. Tu masz! Widzę to, Wiktoria, idę, ja to widzę. A zobaczymy jeszcze jak u mnie, uwaga! Jeszcze jakieś plamy się zrobiły, halo, a to jest... Nie, to jest po prostu takie coś. Ja też skończyłem! Autentycznie też skończyłem, już nie ma tutaj nic, nic a nic. Totalnie się to roztopiło. Skończyłaś już też?
No?
No, pokaż, nie masz żadnej grudki?
No nie mam.
Nie masz. Mamy teraz problem, bo prawdopodobnie ty i ja skończyliśmy w tym samym momencie.
No to remis, w czym problem?
No to remis, ale możemy jeszcze uzyskać rezultat jeszcze z jedną rzecz. 31,5 minuty nam to zajęło, ale teraz tak, weź to. Porównamy, ile jest w środku tego. Moja szminka, jak tokolwiek to nie brzmi.
A to jest moja.
A która jest kogo?
To jest moja.
Ta jest twoja, ta jest moja.
Tak, są identyczne.
1 do 1.
Tak.
No dobrze. A pomysł na ten film generalnie proponowało wielu z was, także dzięki wielkie, bo to jest super, naprawdę to jest super. Tak czy siak, słuchajcie, się widzimy teraz w odcinku, który teraz macie tutaj na prawo, tam jak jest Wiktoria, to tam jest taki kwadracik, kliknijcie tam, zobaczcie.
Tutaj. Tam.
Tam graliśmy w taki challenge, że kto pierwszy, słuchajcie, zarobi 1000 zł, ten wygrywa jakby, więc było wiele różnych konkurencji.
Właśnie. Były ciężkie konkurencje.
Były bardzo ciężkie konkurencje, więc widzimy się oczywiście w tamtym odcinku, kliknijcie go sobie i zobaczcie.